Zabieramy Was na zakupy. Pierwszy kierunek oczywiście Hebe, a tutaj pełno różnych rzeczy na wyprzedaży i promocji. I to Wam powiem dopiero ułamek tego wszystkiego, co było w asortymencie. A ten zestawik oczywiście, że ze mną wrócił.
No mi najcięższe zakupy, czyli Kaufland. Dla ciebie najcięższe to jest Rossmann, Hebe i Pepco, co?
Ale to żadna nowość, bo chyba dla każdego faceta to jest największa zmora. Julkę od najmłodszych lat uczyłam wspólnych zakupów, dzięki czemu teraz są one naprawdę przyjemne i łatwe. Wiecie, każdy ma swój podział obowiązków, każdy wie, co ma robić i w miarę maksymalizujemy ten czas.
Mamy wszystko. To może wy sami róbcie te zakupy, co?
No ale zbyt idealnie to by było, gdyby wszystko szło gładko.
Te?
Jak oni we dwójkę pójdą na zakupy, to ja już jestem tam zbędna. Nie no, tak szczerze, po prostu oni decydują, w którą stronę idą i koniec, kropka. I tym sposobem przebrnęliśmy przez najtrudniejsze zakupy, a potem już było z górki. Bo uwaga, o dziwo w Pepco to nie ja robiłam zakupy, a Julia z tatą. Wiecie, to chyba jednak jest prawda, że jest córeczka tatusia, synek mamusi. I choć obie z Julią uwielbiamy zakupy, no to jednak tata i Julcia ten duet wygrywa.
I Ta odeszła. Ja z tym nie wychodzę, ja biorę tylko to i idę.
Może właśnie dlatego, że tata zgadza się na wszystko, a ja nie.
Cztery godziny później sześćset złotych mniej i jesteśmy po zakupach. Dzięki, że spędziliście z nami.